Siema, tu VIXIM i dzisiaj znowu jesteśmy w serii Minecraft latająca wyspa. I dzisiaj, tak jak zapowiadałem w ostatnim odcinku, zrobiłem sobie farmę. I zostawcie jeszcze łapkę w górę i subskrypcję, to będę wdzięczny. I ogółem skapnąłem, że przecież tamte surowce w tamtej, znaczy no kamień właściwie ten, mszału na przykład, to trzeba znajdywać te liana. Tu lian nigdzie nie widziałem. Więc dlatego myślę, żeby tam pójść i po prostu zabrać e, te, trochę tego kamienia, żeby mieliśmy, żeby mieliśmy po prostu, żeby mieliśmy e, ten kamień, bo on tutaj na latającej wyspie zginął. Na tej latającej wyspie to będzie dość cenny, więc idealnie od razu w rękę mi się miecz zabrał. No i ostatnio też zdobyliśmy żelazo. Zrobiliśmy wiaderko i jeszcze na miecz nam starczy, ale na razie zróbmy skrzynkę. Bo straszliwie pada, można się prześpić. Nie, tylko w tym, jak to się nazywa, w kiedy jest burza, a nie kiedy pada. By było fajnie, jakby kiedy padało w ogóle. Szkoda, że nie ma łuku, bo by było o wiele łatwiej niektóre rzeczy tego. I mam trzy pieski, to już pewnie wiecie po ostatnim odcinku. Miałem szczęście, po prostu miałem dużo kości, a wokoło dużo piesków. No i może którego by tu nakarmić? Który? Ten ma duży ogonek. Ten ma też u góry ogonek, a ten tutaj też, ale jest najdalszy, więc ciebie chodź tutaj bliżej. Zabierze cię w cień. Zabiorę cię w cień, żeby, żeby tu siadłeś. Ciebie też lekko bliżej przedstawię. Im zrobimy może też budę w przyszłym odcinku, kiedy będę swój dom też budował. Chodź. Chodź, piesku. Tutaj będziesz mógł sobie odpocząć. A my chodźmy po te kamienie. Hmm, hmm, hmm. Tu, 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 tu. No tak w ogóle możecie pisać e, te propozycje, co, co zrobić w przyszłym odcinku. A sobie zrobię więcej bone meala, bo się przyda. Dalej mam ten lag, że nie mogę, że nie mogę po prostu niektórych rzeczy robić, takich jak rozdzielanie albo coś tego typu. Więc, e, więc powiedzcie mi może, jak to naprawić. I nie zgadzam się na resetowanie komputera, od razu mówię, jakby ktoś komuś wpadło do głowy reset komputera.
Ja nie umiem grać w survivala normalnie. Powtarza się, no znowu to mówię, bo w ostatnim odcinku też mówiłem, że powtarza się los ostatniego odcinka, no ale tak jest. Fajnie by było tu znaleźć wioskę taką na wyspie. Że na jednej całej takiej wyspie jest jedna wioska. Takie mosty do innych wysp. To by było fajne, jakby Mojang zrobiło upgrade tych trybów i na przykład w tym trybie byłby... No i mi wysadził itemy. Znowu nie ma miecza i żelazo mi załatwił. Skąd tu znowu tyle mobów? Skąd one się biorą? Ja jestem ciekawy, skąd one się biorą, te moby. Myślałem, że z, że z tamtego coś świeciło, ale ewidentnie nie. Okej, załatwimy cię. Ostatnio tu mi horda zombie załatwiła. Znaczy, no właśnie nie, bo ja ich załatwiłem. Shit, aż mi się łopata zniszczyła. Przeklęte zombiaki. I wszystkie moby. Skąd wy się tu bierzecie? Muszę tam oświetlić. Bo jak będę tutaj częściej chodził, to mnie pozabijają. Shit, malutki. Skurczysyn. No to straciłem żelazo i wszystko. No wszystko straciłem. A chciałem zrobić sobie skrzynkę i zachować te itemy. Nie chce mi się po nie wracać. O Jezu święty, czemu? Czemu ja mam takiego pecha? I czemu tam jest tak dużo mobów? Przecież nigdzie, nigdy te... Jaki ja mam peaceful w ogóle? Normalny, a tam jest tyle mobów. Dobra, oszukuję. Oszukuję, bo jest za dużo mobów. Poznikajcie. Zbiorę sobie itemy i się możecie pojawiać tu w nieskończoność. Zobaczymy, co zostało. Jest! Żelazo przetrwało. Okej. I chodźmy po to, to i zaraz włączę te moby z powrotem. Ale zanim to zrobię, przestawię to na tamto.
Pyk. Halo, czemu to takie zepsute? Okej, naprawione. I się tu nie respcie, jeszcze tutaj będą się respić. Ej, halo. Halo, ktoś tu zakopał, czy co? Chodź tu pochodnie. To było tutaj, w tej ścianie. W tej ścianie było to gdzieś tu. Nie mogę się teraz tam wkopać, bo nie mam kilofa. Jak wrócę tu z kilofem. Oj, mam trochę drewna. Skąd ja mam to drewno? Chyba zebrałem, zanim zginąłem. Ale zróbmy teraz... Jezu, myślałem, że creeper tam jest, a przecież... Okej, normal. I zwiewamy stąd, bo tu jest za dużo mobów. Idę spać i robię skrzynkę i zostawiam swoje żelazo w skrzynce, bo tam jest za dużo mobów. Za dużo. Czemu ja wybrałem tą wyspę? Jakaś znikająca twierdza ze skrzynką, jakiś spawner mobów nie wiadomo skąd. Czemu ja to wybrałem? Nie wiem. Pełno pająków jest przy moim łóżku. Super, nie mogę teraz iść spać. A wiecie w ogóle, że to, że nie możesz spać, bo są moby wokoło, to zostało wymyślone tak, że... Okej, chodźcie pieski. A tak! Pomóżcie mi. Chodź, trzeci piesku. Wstawaj i atak. Oki, pieski się już chyba poradzą. Chociaż nie wiem. Sobie ten kości wam nie mogę dać, jak rzucę. Okej. Idę się położyć. Gdzie są jeszcze moby jakieś? Shit. A tak, pieski. Jakie są jeszcze moby? Robię se... Atakujcie! Na szczęście mam blisko respa tutaj. Jeszcze ty? Ciebie już załatwię własnoręcznie. I w końcu mogę iść. VIXIM dwa cztery sześć was shot by skeleton i inne rzeczy. Ach. Przeklęte szkielety, creepery i moby w ogóle. Negatywne. Nie cierpię ich. Po prostu ich nie cierpię.
Ok, skrzyneczka już prawie zrobiona. Ok. Jest zrobiona skrzynka. I wsadzę tutaj. No, przez tego dziwnego, dziwny błąd nie mogę też shiftem tutaj wsadzać. Może tylko ręcznie mogę. Ok. O, mam tyle. Zrobię sobie patyki i tutaj jest to, to. O, i nie mam znowu tego. Czyli na miecz mi zostanie tylko. Mech. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Szkoda, że przez ten lag nie mogę zachować, że się tworzy, ale się zachowują i tam, ale to by było trochę oszustwo, ale jednak by było przydatne oszustwo. Ok, patyk zrobiony. Sobie jeszcze zabiorę to. Idę spróbować odkopać tamto wejście tego, bo nie wiem, co się stało, ale nie ma po prostu. Ok. E, pieski, zostańcie tutaj, tam przy drzewie, można sobie posiedzieć. Ok. Już widzę, że tam się pozaspełniały moby. Szkielet, drugi szkielet, a ja mam tylko kilo. Widzę tylko dwa szkielety, więc może być... Chociaż no łatwo będzie. Oj, ząbek. Shit. Walcie w siebie, nie we mnie. Okej, walnęły siebie i teraz będą się, się strzelały. Shit. Kto jeszcze mnie? Aha, jeszcze jest trzeci. Shit, tam jest za dużo tych. Poczekam, aż oni się sami załatwią. O nie. Ja mam tylko łapkę, więc proszę się, zombiaku, zostaw mnie. Zostaw mnie. Proszę, proszę cię, zostaw mnie. Zostaw mnie. Mam jedno serce.
Co się dzieje? Czy daję easy? Tryb easy daję i będzie dobrze. Okej. Tam easy powinno mniej się mobów spawnować. Chociaż nie, bo nie będzie schodziło mi wtedy chyba głód. Nie, to na peaceful. Trudno. Co tam tyle mobów jest? Na zwykłym świecie nigdy tak nie ma. A tutaj? Tutaj to jest pełno tych mob mobów. Chyba się po prostu... Shit. To jest chyba żart. Na trudnym przecież jest coś takiego, że szkielety mają najlepszą celność. A nie na, na tym trybie. Uciekam stąd, to jest... Tam jest przeklęte miejsce. Znikło to trudno. Nie idę tego rozkopywać. Nie jest już na mnie zły? Cześć, pajączku. Cześć. No. Ale on jest zły. Wysadź się. Okej. Zbiorę sobie drewno. No i zwiewam stąd. Nie będę niczego. Zobaczmy tutaj. Valid spawn. Aha. Nie wiem, co to oznacza, ale okej. Czyli na tym da się budować bambusy. Nie mam jedzenia, więc to jest peszek. <clears throat> O Jezu, coś mnie kaszle. Miałem zamiar dzisiaj zrobić farmę, ale nawet nie zacząłem robić farmy. Więc... Gdzie ty, pies, idziesz? Aha, tam. Woli tam siedzieć. Zrobimy mieczyk. I chyba zakończymy ten odcinek dziwny. Co ja robię? Pyk. Pyk. Wsadzę to tu, wsadzę to tu, tu, tu. I mogę już iść sobie poszukać tej wody może. W środku znajdę wodę, a później zacznę robić dopiero e, tam farmę. Bo woda jest bardziej potrzebna.
Pół serduszka, dednę zaraz, więc trudno. Tam nie mam sen- nie ma sensu iść. Hmm. Wydawało mi się, że tu gdzieś była woda. Ale nie, tu było... O, żelazo, epicko. Teraz mi się chyba tylko żelazo nie będzie chciało wykopywać. A zresztą... Okej. O, widzę to. Widzę lawę. Tam jest źródło lawy. Okej. Tam jest źródło lawy. Nie wody. Znowu tak jak w poprzednim odcinku myślałem, że tam jest lawa. Teraz sobie przypomniałem, że tam, znaczy, że woda. Ale szczerze, że przecież tam jest normalnie lawa. A tutaj widziałem żelazo. Tam. Okej. Dokopię się. Dobrze, nie chcę tam spadać, bo dednę. Więc doniosę to do pieca i kończymy. A co to za tunel? Ja się tu kopałem, czy co to jest? Czy psy się moje kopały? Dziwne. Hmm, wsadzamy do pieca. No i z pół serduszkiem kończymy ten odcinek. No więc pa!